Ale branie! Pokażę wam przypon na miękkiej plecionce. Od razu wam powiem, że ten przypon jest kupny. Miałem taki w zapasie po prostu. I na taką jedną kuleczkę piętnastkę włos założyłem. Yy, kulka jest od firmy Wratislava Bites. Mam nadzieję, że dobrze to wypowiedziałem. No i słuchajcie, oto taki karpik, piękny, pełnołuski. Słuchajcie, nawet go nie będę ważył, no trzy, trzy i pół kilo mu daję. No. Więcej nie. O.
To jest.